Siema widzowie, tutaj Chlebeek. Pokażę wam mm, AutoArmor, który z Gizaarem przygotowaliśmy dla was. Nie będzie za frika oczywiście, bo to jest jednak O P rzecz. Mm, aktywujemy go przyciskiem F cztery. I jak pójdzie wam jedna bania, robi się znów nieaktywny. Żeby nie było takiej rzeczy, że jak na przykład pójdzie wam jedna bania, nie macie kolejnego seta na zmianę, że wam się cyrk na ekranie nie odpierdalał, tak zwany. Więc no. Działa tak, że yy, klikacie sobie F cztery i jest aktywne. No i teraz yy, musicie zrobić tak, żeby wam bania poszła.
Microphone activated.